No i jest, podobno tak czytałem w internecie, akt oskarżenia wobec Grzegorza Brauna. Czyli da się, no da się. Teraz już pewnie pójdzie z górki. Jeszcze jutro ministrem sprawiedliwości zostanie pan sędzia Waldemar Żurek. To miejmy nadzieję, sprawiedliwości stanie się zadość i zacznie się to wszystko może troszkę szybciej dziać, co się miało dziać w ministerstwie. Chociaż minister Bodnar, który dzisiaj już czytałem, że jest największym przegranym i tak dalej, i tak dalej, napisał, że te wszystkie zmiany ku dobremu są dopiero w połowie drogi. Może i tak jest, że w połowie drogi. Ja tam nie uważam, żeby był aż tak przegrany. W końcu zaczął to, co robił. Teraz ktoś go zastąpi, ale nikt nie ma napisane na głowie minister sprawiedliwości. To po prostu ministrem się bywa, a prawnikiem się jest. A to, co robił i robi pan Bodnar, to są dobre rzeczy. Także tak bym to postrzegał, przynajmniej ja. A wy co o tym myślicie? O całej rekonstrukcji rządu?